Creeper. Oh man. So we back in the mine.
Siemaneczko, jestem RadziuMan i witam was w moim króciutkim filmiku, w którym pokazuję teksturpaka Faithful, o ile się nie mylę. Szybko przelecimy. I jak tu będę tak leciał, bo podejrzewam, że wszyscy będą wiedzieć, co to jest, to chciałem tak tylko, o, sobie włączę głos, powiedzieć, że Minecraft na lodzie, nie wiem, czy będzie leciał dalej, chyba że ogarnę sobie serwer, bo mam <clears throat> małe problemy właśnie. I Voxxis mnie tu goni, chyba że postawię serwer na drugim komputerze. Ale mam nadzieję, że jakoś tu ogarnę, bo zainstalowałem sobie Windowsa 7, się właśnie coś mi spieprzyło. Mi się coś zbugowało. Dobra, mamy drewienko, takie pierdoły. Myślimy tak, bo <clears throat> kolega postawił serwer ale by go trzeba było opłacać i właśnie nie wiem, co z Voxxisem robić, bo nie będziemy chyba za serwer płacić. <clears throat> To trochę bez sensu jest moim zdaniem. Po 10 zł byśmy musieli składać. Także albo ja ogarnę, albo Voxxis i mam nadzieję, że Minecraft na lodzie pójdzie dalej, bo zrobiliśmy sobie na tamtym serwie fajny domek na drzewie, takim dużym, jebitnym. I <clears throat> fajnie to wszystko wygląda. I mamy nadzieję, że jakoś sobie to ogarnę i wszystko będzie dobrze. I seria niedługo ruszy, bo już się sam stęskniłem za tym MrTheVoxxis i End oraz RadziuMan. Nie powiem, że nie. Trochę się odsunę. <clears throat> Od razu mówię, że wszystkich rzeczy nie pokazałem, bo przecież bym nie zdążył. Znaczy nie zdążył. Nie wiem, jakby... Nie miałbym jak nawet tych powykładać, nie wiem, tych broni. Wszystkiego. A, sobie zanuciłem. Nie chciałem tego podpisywać ani zaprosić żadnej muzyczki, bo podejrzewam, że to by było bez sensu. Sobie wszystko obgadamy. Mam nadzieję, że każdy wie, co to jest. <laughs> Nie jest nic trudnego, bo wszystko wygląda realistycznie moim zdaniem. Mamy schodki. Tekstur pack jest bardziej realistyczniejszy, powiem wam. Mamy nakładki. O, moje śmieci jeszcze leżą. Mamy do czarowania. I łóżeczko. Także w tym poradniczku to wszystko. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, oceniania i komentowania. Na razie, cześć.